Nazywamy ją najszybszym sportem na dwóch nogach.
Kojarzy się z wyczynowym łapaniem motyli.
<coughs>
Przy takim rozwoju za 2 lata będziemy mieli trochę więcej drużyn.
Jest to mniej więcej 1,5-2 godziny zabawy. Lacrosse jest jednym z najstarszych sportów drużynowych.
Używamy takich kijów zakończonych siatkami, w które łapiemy piłkę, przenosimy w nich piłkę i przy ich pomocy podajemy do kolegów z drużyny albo strzelamy na bramkę. Wygrywa ten, kto strzeli więcej goli przeciwnikowi. Zasady dopuszczają łapanie piłki, przenoszenie i strzelanie przy pomocy kija. Dodatkowo można też piłkę kopnąć, natomiast nie można piłki złapać. Bramki są u nas oddalone mniej więcej o 80 metrów od siebie, dzięki czemu gra może się toczyć tak jak w hokeju za bramką.
Na boisku do piłki nożnej ścierają się między sobą dwie dziesięcioosobowe drużyny, a mecz trwa 80 minut. Kiedyś zmagania zajmowały znacznie więcej czasu.
Mecze lacrossa potrafiły trwać kiedyś nawet 3 dni albo i dłużej. Lacrosse wywodzi się z Ameryki Północnej. Tam grali w niego rdzenni mieszkańcy Ameryki Północnej, czyli Indianie. I w ten właśnie sposób rozwiązywano spory międzyplemienne. Dlatego w języku indiańskim, czy w jednym z wielu języków indiańskich, lacrosse nazywany jest młodszym bratem wojny. Walczyli właśnie na gigantycznych boiskach całymi wioskami, często po kilkaset osób.
Ponieważ gra jest bardzo kontaktowa i dopuszcza odbieranie sobie piłki, czasem zdarzają się kontuzje.
Jesteśmy dość mocno opancerzeni. Mamy kaski, mamy rękawice, mamy nałokietniki. Większość z nas gra również w zbrojach.
Skompletowanie całego sprzętu to spory wydatek. Kask kosztuje około 450 zł. Dobre ochraniacze na łokcie i barki można kupić już za 100 zł. Tyle samo kosztują rękawice. Za kij trzeba zapłacić od 120 do 600 zł, a cały sprzęt kupić przez internet, bo w Polsce nie jest dostępny. Myli się ten, kto uważa, że to sport tylko dla dużych i silnych facetów.
Ja myślę, że to jest stereotyp. Każdy właściwie może trenować lacrosse, może grać na każdej pozycji. Nie zawsze na przykład duży zawodnik jest obrońcą, a mały zawodnik jest atakującym. Kobiety w Polsce grają w lacrosse bardzo intensywnie, ale są to tylko 3 formalne drużyny. Damski lacrosse jest okrojony ze całej tej kontaktowości.
Lacrosse łączy w sobie kilka różnych dyscyplin sportowych.
Łączymy umiejętność posługiwania się kijem z hokeja na przykład. Kontaktowość jest taka jak w futbolu amerykańskim czy w rugby. Z kolei na przykład taktyka trochę zbliżona jest do piłki ręcznej.
Więc po prostu jest to coś świeżego.
Spróbujcie zagrać. Jeśli lubicie łapać motyle, na pewno pokochacie lacrosse. Jeśli nie, to też może przypaść wam do gustu.
Ja trenowałem wcześniej siatkówkę i bardzo długo sztuki walki, a tutaj mam i odpowiedzialność drużynową i bardzo dużo kontaktowości, która sprawia mi przyjemność i podkręca adrenalinę, tak jak w sparingach w sztukach walki.
Wziąłem kij do ręki, zagrałem kilka piłek i okazało się, że poczułem moc.
To jest naprawdę wspaniały sport i teraz nie wyobrażam sobie, że mógłbym robić cokolwiek innego.